Waypointa kopalnia.
Cześć, tutaj dziś dzisiaj będziemy nagrywać Minecrafta.
Kopalnia? Waypoint kopalnia?
No, może być.
No dodałem kopalnia.
Kurczę, bo tyle tych jabłek i książek i obsydianu. Peleł.
Ej, chodź tu do góry, tepnij się do mnie.
Okej. Okej. Ja chyba już dość ten nazbierałem itemów. Ale nie wiecie, jaki on ma
Raczej ja ci raczej ja ci
zaje fajny kilof. Normalnie
raczej ja ci pozbierałem, chciałaś powiedzieć.
ja pozbierałem, a ten, wiesz, o co mi chodzi.
No tepnij się do mnie.
Poczekaj chwilę. Chowam wasz emeraldy. Nie. Jaki ja jestem głupi. Prawie bym dał emeraldy. A gdzie jesteś? Tylko pan.
Tepnij się do mnie.
Okej. Albo nie, ja teraz będę budować, okej?
No nie!
Jeszcze muszę zrobić tabliczki.
Nie! A gdzie?
Czemu? Co?
A gdzie?
Na mojej bazie. Na naszej bazie.
Czyli na mojej bazie.
Na naszej bazie.
No.
Tu do gdzieś Ender Chest. Kurczę, ale mam zapchany ekwipunek. Ender Chest. Tyle złota to chyba miał tylko świr. Cyganiki.
O, właśnie usunęło się 1181 itemów. Wszystko ja wykopałem, wszystko ja.
No. <laughs> Za niedługo to dostaniesz bana za to.
Nie, nie dostałem. No jakby był admin, to bym dawno miał bana, lecz.
Okej. <laughs> Gdyby umiał, to bym to zmontował, żeby to było. Głupi jestem.
<laughs> Powiedziałeś to na odcinku, powiedziałeś to na odcinku, powiedziałeś to na odcinku.
Tak i tak to pewnie malutko osób obejrzy, więc nie będzie komentarzy. Typu.
A wiesz, jak rysować?
Tak, wiem.
No to narysuj coś.
Tylko nie mogę, bo mam inny tryb tego.
A.
Że mam widoczne FPS-y.
No to znam to.
Nie bij.
Aha. Aha, zrobię z tabliczki, spoko. A! Nie wiem, gdzie to zdać. A ile obsydianu?
No to za...
To ja też tu dołożę swój obsydian. I przy okazji...
Ok, ja dołożę obsydian z Ender Chestu.
Nie to... Aha. Ja dołożyłem trochę swojego.
To ile nam będzie potrzebne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 6.
Ja mam 3 staki biblioteczek. Dam do skrzynki.
O, daj.
Dałem do skrzynki. I przy okazji jabłka dałem i TNT. I redstone. I proch. I węgiel.
Ej.
Nie, ja muszę coś zjeść, no bo normalnie się boję, że spadnę.
Nie wiem, po co wy sobie
Co? Coś ty powiedział?
List?
<laughs> Bardzo takie coś powiedziałeś.
Co?
Takie coś powiedziałem.
Naprawdę?
Mhm.
Okej. Piszcie piszcie w komentarzach CDN, jak to głupek. Nie.
I tak 200 komentarzy, nie?
Okej, to napiszcie
A dotąd możemy budować, bo koniec gildii tu jest.
to może
I piszcie. No, nie mam tyle diaksów.
powiększ ją.
Dasz mi z 8 staków diaksów?
Mam 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6.
Dawaj, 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 dawaj. Mam miejsce, dawaj, dawaj.
6 staków na razie mam.
No to daj, dawaj, dawaj.
Okay. Ja w tej serii, znaczy na tym serwerze, nie powiem, jak się nazywa, bo dostanę bana, ale nazwiemy to tak. Ta seria będzie się nazywać ten Hard Mapa.
A co?
Hard Mapa się będzie nazywać. Ok? Hard Mapa.
Jej, teren twojej gildii został powiększony i jego wielkość wynosi teraz 30 kratek, 30 kratek i 30.
Nagrywam.
Już powiem,
Okej. Mój tata wbił właśnie.
już jest ten 55 klatek w każdą stronę chyba.
Okej.
Jeszcze potrzebuję tak z 8 staków diaksów.
Okej.
No bo tu nie ma wcale tu się nie powiększa jak się ten. Po prostu cały czas potrzebuję 64.
Okej.
Nie więcej niż 60.
Kurczę, mam 6 minut. Mam 6 minut, więc za chwilę będę musieć kończyć. Chwilę. Ej, a gdzie jest mój Artur? Artur chyba wyrzuciła swój smoczy kilof.
Swój smoczy kilof? Mam smoczy kilof.
Znaczy smoczy miecz.
Ty się nie kapłeś, ja cały czas go mam. Ty serio nie kapłeś, że go nie masz?
No.
<laughs> Ja tak od 3 godzin go mam, bo cię ten okłamałem wtedy. Że, no i myślałeś, że ten wilk to jest ten to smoczy miecz.
Okej.
<laughs>
Tak. Tak, piszcie ten, co wam mówił web.
Spoko.
Kurczę, naprawdę to zrobiłem na tyle klatek. Ja nie wierzę, ja w końcu muszę zbudować to siekierę, bo się będę w szok.
Ja mam siekierę.
Ej, to możesz mi ją dać, czy nie chcesz?
Mam dwie siekiery. I zaraz postawisz enchant, bo ja się już śpieszę.
Okej, ja już nie chcę tego.
Ja muszę zenchantować diamentową łopatę i diamentową siekierę. Ile obsydianu?
Okej, ja muszę się żegnać. Więc pa, cześć.